Siema, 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 witam was już w czwartym odcinku z tej serii. Jesteśmy na czwartym miejscu w tabeli, nawiązując do odcinka serii. No, czwarte miejsce, 11 punktów. Póki co naprawdę ta sytuacja w lidze nie jest zła, patrząc jakiej rangi jest nasza drużyna. Następny mecz gramy z GKS-em Tychy, 10. miejsce w tabeli, symulujemy i uwaga, przegrywamy 1-0. Jaroch nie trafia karnego. Już można się do tego przyzwyczaić. Ten mecz jednak przesymulowaliśmy. I 1-1. Jaroch z bramką to akurat plus, przełamał się. Czy no przełamał się po ostatnim meczu. No i pierwszy mecz, mecz z Termalicą, znaczy pierwszy mecz w tym odcinku. Będę robił tak, że będę grał jeden odcinek na mecz, a reszta to będzie po prostu symulacja. Tego gramy z Termalicą na wyjeździe. Zobaczymy, jak się ten mecz dla nas potoczy. 53 minuta meczu i tutaj groźny wślizg Bartkowskiego na skraju pola karnego. Na szczęście tylko żółta kartka i tylko rzut wolny. Chociaż zobaczmy, to na pierwszy rzut oka wcale nie musiało być takie oczywiste, że to jest rzut wolny. No ale na szczęście rzut wolny, no i tyle. To nic z tego nie wynikło. Rzut rożny. I teraz zobaczcie ten wślizg Babiarza. Jaką on zaczął akcję, ten jeden wślizg. I dam wam oglądać. Piękna, składna akcja naszej drużyny. Wykończenie Baranowicza. Młody środkowy pomocnik ofensywny pięknie wykończył całą akcję. Na początku pięknie Bartkowski, potem Jaroch przedłużył i wszystko wykończył Baranowicz. Strzałem po ziemi. No tutaj bramkarz się nie popisał, no ale no strzał był możliwe, że na tyle mocny. Nic z tego nie wynikło. Tutaj już Baranowicz, Jaroch, Jaroch i tutaj już się pogubił <laughs> tymi trikami. No i to jest koniec tego spotkania. Tylko jedna bramka. Na szczęście to była bramka dla nas. No i co? Dobry mecz. Na spokojnie zagraliśmy. Strzały tylko 3, więc tutaj nie było za bardzo co pokazywać w tym meczu.
Sytuacja w tabeli na chwilę obecną. Jesteśmy na piątym miejscu, mamy 15 punktów, strata do lidera to jest 7 punktów. Puszcza Niepołomice są na 10. miejscu, my na piątym i zobaczymy, jak nam pójdzie ten mecz. Patrząc na naszą poprzednią formę, zwycięstwo z Termalicą, która dobrze sobie radziła do tej pory. I uwaga, jeszcze zobaczmy na młodzieżowców, a jednak nie zobaczymy. A jednak zobaczymy na naszych młodzieżowców. Zobaczmy. Właśnie to trochę zaniedbaliśmy od początku tą szkółkę juniorów. Tak bardzo się nie skupiłem. I teraz widzimy Timo Wagner, 62 overalla, duży potencjał. Ale ja stwierdziłem, że jest to mało realistyczne, no i po prostu zwolniłem go. Bo stwierdziłem, że to będzie lepsze. A tutaj Bruno Ibarra, 76 potencjału. Dałem mu napastnika, żeby overall mu podskoczył troszeczkę. Tylko dałem, żeby się rozwijał jako napastnik. No i co? Od razu też bym jakiegoś skauta wysłał. Tutaj kogo mamy? Mamy skauta Adam Wawrzyniak. Wyślimy go oczywiście do Polski. No i co? Puszcza Niepołomice, symulujemy mecz i wygrywamy 2-0. Sangowski oraz Lukoszek. Pewne zwycięstwo. Lukoszek wbił gwóźdź do trumny Puszczy w 85 minucie. Wszystko spokojnie, zgodnie z planem, tak jak miało być. Tak właśnie się skończyło. Teraz mecz ze Stalą Rzeszów, ten też przesymulujemy. I uwaga, uwaga. Remis 1-1, Baranowicz z bramką. No ale to nic nie dało. Teraz gramy mecz z Arką Gdynia. Baranowicz rozpędza się. Baranowicz uderzenie niestety nad bramką. Gramy oczywiście na stadionie w Gdyni. Jak widać. Już tutaj 40 minuta. Flak uderza. No i niestety to uderzy taki Flak. I teraz zobaczcie na tą akcję.
Chyba pierwszy raz miałem taką sytuację. W tej sytuacji chciałem dośrodkować. Kliknąłem kwadrat. To było dośrodkowanie tutaj na Mesjasza, który miał to zamknąć, a wyszedł taki centrostrzał, który można nawet być bramką sezonu. Niesamowite. Zobaczmy jeszcze raz. Bramkarz przelobowany, mógł się lepiej zachować, no ale no co. Tutaj Hajdary przedziera się, Bednarski na szczęście blokujemy, to już jest 92 minuta meczu, nawet bramkarz tutaj dołączył przeciwników. Na całe szczęście już nic się tutaj nie wydarzyło, chociaż było blisko, pięknie zablokowaliśmy to, ale co? Tu już więcej się nic nie wydarzyło w tym spotkaniu. Wygrywamy 1-0 po przepięknej bramce Flaka, no takim centrostrzale, ale wyszło mu to ładnie. No i co? Chyba nikt z nas nie będzie płakać, że wygrywamy w ten sposób. Zwycięstwo to zwycięstwo. Jan Flak zapisuje sobie kolejną bramkę na konto. Wszyscy są bardzo zadowoleni <laughs> z tego rezultatu. No i co? Ostatni mecz w tym odcinku. Chrobry Głogów symulujemy. I ten mecz wygrywamy 2-1. Sękowski, Babierz z bramkami. Wszystko jest tak, jak ma być. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.